Witam serdecznie. W tutorialu chciałabym pokazać, w jaki sposób można kopiować, wycinać i łączyć nagrania w programie Audacity. Do tego będą nam potrzebne przyciski, które znajdują się w górnym menu programu, czyli wytnij, kopiuj i wklej. Najpierw jednak musimy otworzyć nagranie, które zostało wcześniej przygotowane. Klikamy w plik, otwórz, klikamy na nagranie, następnie otwieramy je w programie. Teraz będę chciała wyciąć część tego nagrania, dlatego też teraz zaznaczę tą część, którą chcę wyciąć, a następnie kliknę w przycisk Wytnij. I jak widać, ta część nagrania została już wycięta. W ten sposób mogę usuwać jakiś szum, bądź też jakąś źle nagraną część nagrania. Oprócz tego mogę jeszcze skopiować część innego nagrania do tego, które aktualnie edytuję. W tym celu otwieram folder z takim nagraniem, przeciągam to nagranie do programu, ono się wczytuje i teraz mogę część tego dolnego nagrania wkleić do górnego. W tym celu muszę również, tak jak wcześniej, zaznaczyć część tego dolnego nagrania i wkleić je do górnego. Zaznaczam. Następnie klikam na przycisk w górnym menu Kopiuj. Teraz przechodzę do górnego nagrania, odnajduję miejsce, gdzie chcę wkleić tą część dolnego nagrania, klikam i naciskam na przycisk Wklej. Jak widać, ta część nagrania została wklejona. To jest dokładnie ta sama, która jest na dole. Jeszcze to, co mogę zrobić, to odtworzyć właśnie i zobaczyć, jak teraz brzmi to nagranie.
I teraz już powinno pasować. Klikam najpierw na jedno oko.
Można również połączyć dwa nagrania ze sobą. Najpierw będę chciała pomniejszyć troszeczkę te dwie ścieżki, a następnie spróbujemy je połączyć ze sobą. Teraz użyję takiego narzędzia, które sprawi, że przesunę tą ścieżkę za tą. Dzięki temu będzie można je połączyć. Użyję teraz narzędzia do przesuwania w czasie. Klikam na nie i przesuwam tą dolną ścieżkę za tą górną. I teraz wystarczy, że wyeksportuję ten plik, a obie ścieżki będą połączone. Klikam na plik, Następnie eksportuj. Zmienię troszeczkę tutaj nazwę tego nagrania i klikam zapisz. Klikam OK i teraz program informuje, że moje ścieżki będą zmiksowane do dwóch kanałów stereo w wyeksportowanym pliku. Klikam OK. W tym momencie obie ścieżki będą połączone. I to już koniec dzisiejszego tutorialu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych tutoriali.